Widzowie, właśnie teraz otwieram sobie epickiego Stardropa i wpada mi Draco. Na dzisiejszym filmie sobie go przetestujemy, więc zostańcie do końca. Jestem już w Brawlu. Zobaczcie, świeżo co trafiony Draco, już ulepsz-, zdążyłem go ulepszyć na dziewiątą moc. Pierwsza ranga, nie był w ogóle grany, więc lecimy. Dziś już, widzowie, wielkie otwarcie UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jutro ben-, będzie odcinek. Jakieś typy meczów, jakieś, no wiecie, takie typowanie po prostu jakieś zrobimy. Trzeba go tutaj... O, o, dobra. Dobra, teraz przetestujemy ten jego potężny ult. Nie no, ta postać jest mega mocna. Pierwsza runda za nami. O, mamy teraz dwa stardropy. No, dwa rzadkie. Więc teraz wydarzenie trzeba dawać kciuka do góry. Wy takiego możecie zostawić pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło. Zobaczcie, już tutaj jest pięć stardropów za free, jak wbijemy tutaj wszystko. Jest o co grać teraz. Brawl. No jeszcze jedną sobie rundę cykniemy. Dobra. Leci runda. Wiecie, to, y, ja nagram taki jakiś filmik czy shorts, jak pokazuję mój skład, bo się mega zmienił od ostatnich. Będzie jakiś live'ik, jak gram w Squad. Ja wykupiłem sobie Rivals na miesiąc i FUT Champions, a może coś fajnego padnie. Dobra, ale my teraz lecimy tutaj. Dobra. No i kolejna wygrana. Misja. Ja widzowie, na opening karnetu będzie, ale teraz tylko sobie odbiorę te Star Drop o epicki i do ośmiu, no jeszcze jedno. Rzadki. Ostatnia runda i kończymy ten odcinek. Wyczekujcie coś ze Squad Busters w tym tygodniu.
Teraz oczywiście będzie euro, więc filmów będzie mało, bo trzeba się skupić na euro. Będę oglądał wszystkie mecze, jak się da. Jak będę mieć czas, czy będę mógł takiego, to oczywiście euro będzie oglądane. O, dobra. No i wygrana. Na runda na moją korzyść. Okej. No i kolejna wygrana. To ja się z wami, widzowie, żegnam po takim krótkim, fajnym filmie z no Draco. Trzymajcie się, cześć!